Witajcie, kochani!
Siema! Siema!
Fan Polski!
Siema, Irynku. Akurat chciałem powiedzieć o tym, że mi się nie chce tutaj mieszkać. Jakby w Naddniestrzu, kiedy byłem, mi się bardzo podobało tam sobie mieszkać. Polska to syf, uciekaj, Roman! No Roman, no przecież no naucz niemieckiego, no wyjeżdżaj stąd.
Mentalnie, że naprawdę Polska jest bardzo podobna do ukraińskiego, tylko bardziej taka czysta.
Ja jestem fanem Ukrainy. Ukraina to bardzo dobre miejsce. No do więzienia ukraińskiego bym nie chciał trafić.
Ja bym też.
Polacy lubią sprzątać. Jak gdzie nie przyjdę, to zawsze jest czysto, czysto, wszędzie czysto.
Prawdopodobnie nie wiecie, co to będzie. Tak, tak.
Tak dużo jedzenia mam tutaj, taki duży dostęp do towarów, produktów.
Tak.
Kasy z YouTube'a.
Tak.
Obudzałem się o 5 rano, idę do pracy. Ja nie wiem, czemu tak człowiek w ogóle robi. Wiem, że istnieją jakieś organizacje, jak trzymasz się z nimi razem długo, to możesz dostać tą kasę z YouTube'a.
Kto tam decyduje, czy Roman?
Kto decyduje? Ale wszyscy wiedzą, tak, wszystko wiedzą.
No.
Mnie płacą za to, że jestem z ruskiego świata, no. Hajsik, hajsik.
Zawsze trzeba, nie?
Tak.
Nigdy nie można na 100% sprawdzić.
Ale jednak oczywiście też nie będę to ukrywał, że Polska to syf. Roman, co było trudniejsze w nauczeniu języka polskiego? O, E, U, E, U, O, E, O, U, E. Chciałem bardzo przeczytać, co to jest przedemrzel. Zresztą. Na mnie tak zadziałało. Dwie takie opakowania, tak? No co ja pamiętam? Nic nie pamiętam. Ja bym to zjadł. Jak zjesz coś takiego, to będziesz chorował, moim zdaniem.
Dlaczego to łyżeczka?
Nie no, a po co?
Nie.
Ja jestem z ruskiego świata, no.
No.
Chciałem odpocząć od wschodu. Rosyjski, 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 rosyjski.
No, tak.
Ej, tam Roman, u nas to samo, u nas to samo, jest taka sama kultura.
No tak, mniej więcej.
U nas to samo.
Nie, mniej więcej tak. Tak.
Ale czekaj, kieleckie albo winiary.
Nie próbowałam i nie porównywałam.
Można byłoby sobie normalnie tolerować nawzajem, a nie kłócić się. Bo u nas na przykład też na wschodzie tak, że nie trzeba się zastanawiać.
Mhm. Co ty pamiętasz, Roman, ze Związku Radzieckiego?
No, jeżeli chodzi o Mołdawię i Ukrainę, to teraz relacje się poprawiły.
Tak? Ciekawe, ale ciekawe, ciekawe.
No, będzie intryga, no.
No, bardzo dobra intryga, wiesz?
Na następny raz.
Spierdalaj.
Nie.
Ty, Roman, przyjechałeś do Polski, a ja chcę się do Rosji stale wyprowadzić.
O, fajnie, nie no, zapraszam. Możemy się wymienić, jak masz mieszkanie. No, u nas tyle tych problemów tutaj.
Byłeś tam prawdopodobnie.
W Warszawie? Jutro. Roman udaje, że nie jest Polakiem.
A.
Chcę zobaczyć reakcję Polaków, kasę z YouTube'a.
O.
Tutaj piją whisky, tutaj i Polacy, i rosyjskojęzyczni, tutaj hajsik, hajsik, tutaj wow. Ja jestem w szoku, bo no komu stać na whisky w wschodzie?
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa!
Pa.
Ale było fajnie.
A było fajnie, ale było zimno.
Ale było zimno.